i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej, Amen. oh shit Stało i zamieszkało między nami Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota twojego, Ta Mario, Matko Boża, mój się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie, jak zmarłym dać Panie, a światłość wieku i im śmieci. Wieczne odpoczywanie raz zmarłym dać Panie, a światłość wieku i stan niechaj im śmieci Wieczne odpoczywanie raz zmarłym dać Panie, Światło że i tej niechaj im życia wewnętrznego Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobook Perua Najświętsza Panna wzorem pokory i cichości rozpamiętywanie tajemnic jej życia Chwała Jezusowi i Maryi Przenajświętszej. Zdrowaś Maryjo łaski pełna. Święty Ambroży czyni aluzję do tego zwyczaju, gdy mówi w swojej książce o dziewictwie: Czytamy, iż były dziewice przydzielone samejże świątyni jerozolimskiej. Maryja mogłaby pozostać w rodzinie żyjącej w dostatku, wedle tego co podaje tradycja, gdyż Joachim i Anna dzielili na trzy części roczne swoje dochody: pierwszą przeznaczali dla ubogich, drugą na świątynię, a trzecią na własne utrzymanie. Możność rozporządzenia mieniem swoim w ten sposób. Wyraźnie świadczy o dobrobycie. Zatem Maryja mogła prowadzić wśród rodziny życie łatwe i wygodne. Doszedłszy jednak do trzech lat, opuszcza rodziców swoich, aby pójść do świątyni i w niej pozostać. Ten jej krok zadziwia nas, i słowa zamierają na ustach wobec niepojętej energii. Jaką okazuje to dziecko? Dlaczego zrywa więzy uczuć rodzinnych? Dlaczego tak gwałtowna rozłąka z osobami serdecznie ukochanymi, które tak bardzo jej pragnęły i przez tak długi czas jej przyjścia wyczekiwały? Czy może jakie względy na dobro rodziny przynagliły ją do podobnego kroku? Może jakaś konieczność religijna. Wiele innych pytań moglibyśmy stawiać. Wszystkie pozostałyby bez odpowiedzi nie wiemy, nic bowiem nam nie powiedziano. A Maryja ani słowem nie przemówiła, lecz jakikolwiek byłby powód tego wejścia Maryi do świątyni, pewnym jest Iż rozłąka jej z rodzicami wymagała ofiary i z jednej i z drugiej strony. zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święte Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyne Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad pannami, modlę się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Boże, Modlę się za nami, matko nadziei. Modlę się za nami, matko nieskalana, Modlę się za nami, matko najczystsza. Modlę się za nami, matko dziewicza. Modlę się za nami, matko nienaruszona. Modlę się za nami, matko najmilsza. Modlę się za nami, matko przeciwna. Modlę się za nami, matko dobrej rady. Modlę się za nami, matko Stworzyciela, Modlę się za nami, matko Zbawiciela, Modlę się za nami, panno roztropna. Modlę się za nami, panno trzcigodna. Modlę się za nami, Panów sławiony. się za nami, Panów mocny. się za nami, Panów skarbowy. się za nami, Panów Modlę się za nami, zwierciadło sprawiedliwości. Modlę się za nami, stolicą mądrości. Modlę się za nami, przyczyną naszej radości. Modlę się za nami. Przybytku Ducha Świętego modlę się za nami przybytku chwałybny, modlę się za nami przybytku sławne pobożności, modlę się za nami proś o Duchowna. Modlę się za nami, wieżo Dawidowa. Modlę się za nami, wieżo z kości słoniowej. Modlę się za nami, Domie złoty. Modlę się za nami, parko Modlę się za nami, brawo niebieska. Modlę się za nami, Gwiazdo sarana. Modlę się za nami, uzdrowienie chorych. Modlę się za nami, ucieczko krzeszy. Modlę się za nami, Pociechomigrantów komi Modlę się za nami, pocieszy strapionych. Modlę się za nami, z pomocą niewiernych. Modlę się za nami, królowo anioł. Modlę się za nami królowo patriarchów. Modlę się za nami królowo proroków. Modlę się za nami królowo apostołów. Modlę się za nami królowo męczenników. Modlę się za nami, królowo wysnawców Modlę się za nami, królowo Dziewic, Modlę się za nami, królowo wszystkich świętych. Modlę się za nami. Królowo bez smazy pierworodnej poczęta. Modlę się za nami, Królowo w niebo wzięta. Modlę się za nami, Królowo różańca świętego. Modlę się za nami, Królowo rodzi módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Bożym, który gładzisz grzechy świata, przepuść, przepuść nam, panie, przepuść nam, panie. Baranku Bożyszy, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, panie, wysłuchaj nas, panie. Grzechy świata. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami, módl się za nami, święta Boża Rodzicielku, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam sługom Twoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała. A za przyczyną najświętszej Maryi, zawsze dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża, się go bo naszymi prośbami. Rach nie martwić w potrzebach naszych, ale od raki złych przygód, rach nas zawsze bawia. Ano Chwalebra i Błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, Orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, O nasza. O and i small Pocieszyciel, bo through о н 자 м 들 д 오빠는 오빠는